Jesteś Żydówką?
Totalnie jestem Żydówką. Tak. Zawsze nią byłam i zawsze o tym wiedziałam. I zawsze byłam z tego dumna i lubię to. Tak, lubię być Żydówką.
A jesteś Polką?
Och, totalnie. O, ja jestem taką patriotką, że hej. Ale mój polski patriotyzm mówi, że nie ma Polski bez Żydów. To jest mój patriotyzm. Znaczy nie Polska dla Polaków, Polska dla białych, tylko Polska taka, jaka może być wartościowa, fajna. I właśnie to jest mój patriotyzm. Że ja mówię, hej Polsko, możesz więcej. Kochana moja Polsko, moja matko, mój ojcze. Nie, akurat nie ojcze, ale moja matko Polska, możesz więcej, dasz radę. Jesteśmy w stanie być państwem nie homofobicznym, nie zamykającym kobiety w klatki, nie antysemickim. Damy radę. To jest mój patriotyzm.
I co Polska ci na to mówi?
Czasem tak. <laughs> Czasem pokazuje mi środkowy palec, a czasem mówi, no w zasadzie tak, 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 nie wiem, damy radę. Tak, tak, możemy być lepsi.
Polska to jest dobry kraj dla Żydów?
Bardzo. Jeden z najlepszych. W skali porównawczej.